Dzień dobry, to są rozmowy o mieście. Ja się nazywam Jakub Dźwilewski, a dzisiaj moim gościem jest poseł ziemi kozielskiej, a właściwie to ziemi opolskiej tak naprawdę, bo całego naszego województwa, Paweł Masełko. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Spotykamy się właśnie dzisiaj, ponieważ dzisiaj mija 100. dzień pana posłowania.
Tak, moje zaślubiny w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej miały miejsce 8 maja, dlatego też dzisiaj jestem u pana redaktora i mam nadzieję, że wspólnie te 100 dni gdzieś tam omówimy.
No dobrze, no to właśnie, czy te 100 dni było dla pana posła zaskoczeniem? Albo co najbardziej pana zaskoczyło?
Znaczy, jeśli chodzi o same wystąpienia publiczne, to raczej nie. Bardziej chyba kwestia działania samego Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, w którym no, wiele elementów ma charakter bardziej takich, bym powiedział, pokazowych, aniżeli merytorycznych, bo no, sala sejmowa, z przykrością muszę tutaj to stwierdzić, chyba dla niektórych posłów pomyliła się ze sceną, bym powiedział tutaj teatralną, bo no, jednak tej merytoryki czasami brakuje, a ona jednak powinna być tutaj jakby kluczowa, ale to też jest chyba kwestia tego dzisiejszego naszego świata, który jest światem obrazkowym, medialnym, że ktoś dzisiaj, jeśli ma zaistnieć, to musi być po prostu w tych mediach i nie zawsze, bym powiedział, merytorycznie.
Czyli mamy do czynienia z mediatyzacją polityki, to zjawisko się narasta, ale zauważyłem, że kędzierzyński poseł w tym świecie medialnym się całkiem dobrze obraca, bo jest pan bardzo widoczny, mimo że jest pan nowicjuszem.
No, staram się wychodzić jakby naprzeciw tym trendom, które dzisiejszy świat nam tutaj oferuje i przedstawia, dlatego też ta moja praca, i mam takie sygnały zwrotne też, jest jednak gdzieś tam dostrzegana, zresztą pan redaktor też o tym mówił, ale bardziej ważna dla mnie, jeśli chodzi o tą informację zwrotną, jest to, że ludzie podkreślają tą merytorykę, że te tematy, które gdzieś tam poruszam, to są tematy związane z tymi zwykłymi ludźmi, z problemami tych zwykłych ludzi, czy też samorządów, bo z tego środowiska wyszedłem.
No to właśnie, niech pan poseł się pochwali, jakimi sprawami zajął się przez te pierwsze 100 dni.
No, jako <laughs> samorządowiec, jako poseł, no, dwa takie tematy chyba wydaje mi się na te 100 dni najważniejsze, które były dla mnie osobiście, to kwestia nielegalnych wysypisk śmieci. O tym też mówiłem i interpelowałem w tym temacie. Wiem, że mają być prace prowadzone na jesieni, które wzmocnią tutaj samorządy właśnie z tym wyzwaniem i problemem, który może dotyczyć każdego samorządu, bo to nie jest tak, że nie wiem, w Kędzierzynie mamy problem, a nie mamy problemu w gminie X czy Y dokładnie i to musi być rozwiązanie systemowe i to nie na poziomie na pewno samorządów.
To akurat jest problem uniwersalny.
To musi być...
Mówiąc wprost, samorządy nie dadzą rady pokrywać kosztów zaniedbań wieloletnich i oszustw mafii śmieciowej na przykład.
Znaczy, postawmy też tu pytanie, dlaczego samorządy mają płacić z pieniędzy podatników na coś, na co ktoś prywatnie wyraził zgodę, żeby u niego składowano jakieś tam odpady i tym podobne.
Czyli tu dochodzi pan do tego tematu, że ja mam działkę, wynająłem tą działkę i potem ktoś, kto wynajął ode mnie tą działkę, zostawia tam sterty śmieci, które są niebezpieczne. I teraz co, ja mam ponosić odpowiedzialność jako ten wynajmujący?
Znaczy ja bym, no tak, na przykład, bo proszę na to zwrócić uwagę, że tak,
Ale jaką ja mam możliwość kontrolowania tego najemcy, skoro
no wie pan co, panie redaktorze, jeśli pan wynajmuje działkę, no to jednak tam chyba od czasu do czasu warto, nie wiem, zainteresować się tym tematem, a spoglądając na to jeszcze szerzej, to zawsze mówię o mieszkańcach też, bo to tak naprawdę oni są dzisiaj pierwszym takim sygnałem zwrotnym tutaj dla władz, dla organów ścigania, że coś się dzieje złego, czyli widzimy, że przyjeżdżają ciężarówki z nie wiadomo jakimi towarem, z jakim towarem, prawda, co tam jest przywożone. Reagujmy na bieżąco, zadzwońmy na policję, niech przyjedzie policja, niech skontroluje dane miejsce, niech to będzie jakby taki pierwszy element. A druga kwestia, no to proszę na to zwrócić uwagę, że no jeśli przegłosowaliśmy prawo, które zabiera pijanym kierowcom samochody, to może trzeba i też się zastanowić właśnie nad rozwiązaniami bardziej restrykcyjnymi tutaj w obszarze miejsc właśnie takiego, no to już to może w jakiejś tam dalszej kolejności, ale nie mamy żadnej gwarancji dzisiaj, że nawet jeśli gmina wysprząta tą na swój koszt działkę, powiedzmy pana redaktora, no ale teoretycznie to nie mamy żadnej gwarancji, że za 2 miesiące czy za miesiąc pan redaktor nie wynajmie tej działki ponownie i ponownie znajdą się tam niebezpieczne odpady i znowu spadnie ten obowiązek na gminę.
zabieranie działek? Mhm. No ja nie mam takich działek, ale załóżmy, żebym miał. Mhm.
I to jest
I bez względu na to, czy będzie obowiązek gminy, czy na przykład państwo weźmie to na siebie, to i tak jest ten sam problem.
dokładnie. Nie mamy żadnej, to muszą być rozwiązania systemowe.
Mhm.
No i druga sprawa to bardzo ważna dla mnie też również, to sytuacja grupy Azoty. Poruszałem ten temat na tutaj sali posiedzeń Sejmu, jak również jestem członkiem zespołu parlamentarnego do spraw przemysłu chemicznego. Mieliśmy takie spotkanie. No, trudna jest bardzo sytuacja zakładu i nie ukrywam, że myślę, że wszystkim parlamentarzystom z ziemi opolskiej powinno zależeć na tym, żeby kędzierzyńskie zakłady, jak i cała grupa Azoty wyszła na prostą i żeby to była firma znowu z pierwszej ligi, taką jaką była w przeszłości.
No właśnie, to mnie zaciekawiło to wystąpienie, ponieważ Zadałem sobie pytanie, co tak naprawdę poseł może zrobić w temacie takiej grupy Azoty? To jest wielka firma, mająca kilka głównych spółek w Tarnowie, w Policach, w Puławach i w Kędzierzynie-Koźlu. Ma 10 miliardów długów, problem z bieżącą produkcją. Co poseł może zrobić z samego faktu, że ktoś wyjdzie na mównicę sejmową i przez tam 2-3 minuty o tym będzie mówić, co z tego wynika?
Znaczy tu jeszcze bym chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz, że to jest spółka giełdowa też i to też jest element, który mówię o całej grupie Azoty, tak.
Akurat Kędzierzyn nie jest, cała grupa jest. No.
To jest jeszcze dodatkowy element, gdzie musimy stąpać jakby z pewnym takim wyczuciem, bo no nie chcielibyśmy tutaj, żeby wpływać na kurs akcji, co może się również niekorzystnie odbyć na wyniku finansowym całej spółki.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o samego posła, no to nie ukrywam, że dla mnie bardzo ważne było to zaakcentowanie, żeby nie patrzeć tylko przez pryzmat finansów, bo menedżerowie bardzo często tak mają, prawda? Oni analizują słupki, wyniki finansowe i później podejmują takie lub nie inne decyzje. Ja nie ukrywam, że zależy mi tutaj na pracownikach, bo tych pracowników łatwo dzisiaj stracić. Mówię o fachowcach, mówię tutaj o osobach, które często całe życie pracują w zakładach na przykład kędzierzyńskich i ich utrata dzisiaj na rynku pracy może spowodować to, że ta firma z tego powodu nawet będzie miała problem, żeby się odbić od dna i żeby poprawić tą swoją sytuację. A tam były takie propozycje wstępne.
Ale z tego, co ostatnio władze mówiły, to nie zamierzają jakichś masowych zwolnień przeprowadzać, tym bardziej, że są naturalne odejścia na emeryturę, a właściwie w tej chwili są ciągle też nabory, bo mimo trudnej sytuacji też brakuje pracowników na niektóre stanowiska, zwłaszcza te produkcyjne.
Tak, ale oczywiście dlatego dzisiaj tego typu firmy, no nie tylko tutaj akurat Azoty Kędzierzyn-Koźle, grupa Azoty Kędzierzyn-Koźle, ale inne firmy nie mogą sobie pozwolić na to, na stratę tych kluczowych pracowników, bo ich po prostu dzisiaj na rynku nie ma.
Jaki był odzew po tym pana wystąpieniu? Czy w ogóle był jakiś odzew? Czy to jest tak, że pan sobie amuzo coś powiedział i nic z tego nie wynika?
Znaczy, tak jak powiedziałem wcześniej, no staram się tutaj zasygnalizować pewną prawidłowość. Ja powiem, że nie jestem jedynym posłem, bo posłowie z ziemi tarnowskiej również dbają jakby tutaj o swój zakład w Tarnowie i tam akurat myśmy mieli okazję spotkać się na tym zespole parlamentarnym do spraw polskiej chemii, przemysłu chemicznego, gdzie był prezes Polskiej tej Izby Przemysłu Chemicznego, który mówił o całej sytuacji. Na pewno bardzo duże wsparcie uzyskałem od strony pracowników, bo oni tutaj widzą, że ktoś wreszcie interesuje się ich losem, nie tylko w trakcie czy w czasie przed wyborami, dokładnie, prawda, tylko jest jakiś głos, który
Przed wyborami. Mhm.
no, wzmacnia ten ich przekaz. Ja miałem też takie spotkania tutaj ze związkowcami, nie ukrywam tego też, żeby poznać tą sytuację, jak to wygląda no, od wewnątrz tak naprawdę.
Jasne.
I dobrze, że jest dialog, dobrze, że obecny zarząd nie wychodzi z założenia, że my wszystko wiemy najlepiej, tylko że chce rozmawiać tutaj ze stroną społeczną i też wiem, że strona społeczna jest świadoma sytuacji i jest też gotowa na pewnego rodzaju jakby ustępstwa.
Ustępstwa.
Tak.
To nie jest tak, że wszystko mamy mieć, bo martwcie się sami.
Tak, to nie jest tak zero-jedynkowo tak, że my na nic się nie zgadzamy i wy macie nagle zrobić coś z niczego, czy tą sytuację odmienić z dnia na dzień. Jest pełne zrozumienie i to jest bardzo ważne i to akurat jest pozytywne, bo pewnie pan redaktor też pamięta, 20 lat temu zakład kędzierzyński również był w bardzo trudnej sytuacji. Pracownicy również wzięli część kosztów jakby na siebie.
Wtedy to były bardzo dotkliwe koszty i to wieloletni proces wychodzenia na prostą był.
Tak. Tak, ja nie mówię, że będziemy sięgać dzisiaj do takich kroków akurat, mam nadzieję przynajmniej, ale no, ten dialog jest bardzo ważny, żeby no, wspólnie no, wyprowadzić ten zakład z no, tej niełatwej sytuacji, bo tak jak pan redaktor przedstawił, no, ta otoczka finansowa no, dzisiaj jest bardzo trudna, a do tego jeszcze dochodzi otoczenie międzynarodowe, bo tam, gdzie myśmy te rynki stracili, to
Weszły firmy z Rosji i Białorusi.
ale też spoza w ogóle Europy, z tego co wiem, że gdzieś z Afryki też również płynie nawóz, także a Grupa Azoty.
Natomiast dla mnie było zaskoczeniem, że do Polski napływają ciągle szerokim strumieniem nawozy, na przykład z Rosji czy Białorusi, w czasie, kiedy mamy wojnę i powinny sankcje być także i na te produkty.
Tak, tylko że to musiałoby być wypracowane na terenie unijnym dokładnie, prawda?
W poziomie unijnym.
Tego my sobie nie możemy sami wprowadzić, że na teren Polski nie wprowadzamy, jest embargo albo cła określone, prawda, na produkty spoza Unii Europejskiej.
Ale możemy zabiegać o to, żeby Unia Europejska takie postanowienia podjęła.
Oczywiście, ja myślę, że na pewno w naszym interesie to jest, bo grupa Azoty jako całość jest, z tego co wiem, drugim producentem w Unii Europejskiej nawozów właśnie sztucznych, dlatego to jest bardzo duży gracz i jestem przekonany, że nowa Komisja Europejska i też premier Donald Tusk, bo proszę na to zwrócić uwagę, myśmy wrócili do pierwszej ligi europejskiej. Donald Tusk był jednym z premierów, który jakby tutaj prowadził wybór Ursuli von der Leyen na nową komisarz, przewodniczącą Komisji Europejskiej, prawda? To też pokazuje, że jesteśmy w tej pierwszej lidze i jestem przekonany, że również z tego skorzystamy jako Polska.
No właśnie, a kiedy nasz poseł kędzierzyński z nowicjusza stanie się na tyle znaczącym posłem, żeby być w tej pierwszej lidze? Bo rozumiem, że jeszcze to nie jest ten czas.
Nie no, panie redaktorze, szanowni państwo, na pewne rzeczy trzeba czasu, a 100 dni to powiem szczerze, bo gdzieś to tam analizowałem na tle innych posłów, bo to można sprawdzić, jak poseł pracuje, ile pracuje. Zapraszam państwa na strony sejmowe, tam każdego posła można sobie wyklikać i tam są tak, dokładne statystyki, ilość wystąpień, zapytań, interpelacji i tym podobne.
Są statystyki.
To naprawdę, nie chwaląc się tutaj,
Ale proszę bardzo, niech pan się chwali, bo to jest też okazja.
wyglądam na tym tle bardzo, bardzo dobrze. No, było 6 posiedzeń Sejmu, w czasie których miałem 9 wystąpień tutaj w sali sejmowej. Zadałem 2 interpelacje, 2 zapytania. Pracuję w 2 komisjach, 2 zespołach parlamentarnych, także staram się ten czas parlamentarzysty wykorzystać jak najlepiej, a myślę gdzieś ten awans w hierarchii poselskiej, gdzieś on tam z czasem, jestem pewien, nastąpi, także też również takie informacje będę miał dla Państwa.
No to trzymamy kciuki, bo zakładam, że to się przekłada potem też na większe możliwości oddziaływania na rzeczywistość, a spraw jest mnóstwo. Sprawa Kozielskiego Portu, czy już się ruszyła, czy ciągle czekamy?
Powiem szczerze, że no, biznes lubi spokój i mam takie też informacje, a nie chciałbym tutaj żadnych plotek ani fake newsów rozprzestrzeniać, że na jesieni będziemy mieli już jakiś ruch, konkret właśnie w sprawie tej dużej inwestycji, która jest planowana w Kędzierzynie-Koźlu.
No Boże.
Ja nie zmieniłem zdania. Cały czas dla mnie jest to priorytetem. Pytanie tylko, kto tam po prostu będzie to realizował. Czy ta firma, czy ten podmiot, który jest dzisiaj, czy konsorcjum, które tam realizuje to, czy też być może inny podmiot. Trudno mi jest powiedzieć na chwilę obecną.
A jest mowa o jakimś innym podmiocie? Czy państwo chciałoby to wykupić?
Nie ma na chwilę, ale no, z racji nawet tego, że ta sytuacja, no tak bym powiedział, przeciąga się. Być może tam są jakieś prace służb na przykład, które sprawdzają, kto, jakie środki, kto stoi za tymi środkami finansowymi, ale nie chciałbym tutaj dywagować też.
Mhm.
Poczekajmy, tak jak powiedziałem, biznes lubi spokój i jestem przekonany, że na jesieni będziemy mieli już więcej konkretów i ten temat też również ruszy.
No to czekamy do jesieni. Mhm. No dobrze, panie pośle, to jeszcze w takim razie z tego lokalnego poziomu wejdziemy na ten niemalże najwyższy. Kilka dni temu premier ogłosił, że będziemy się starali jako Polska o organizację Igrzysk Olimpijskich w roku 2040 bądź 2044. To dobry pomysł? Stać nas na to?
Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Plan jest realny, bym powiedział, bo perspektywa czasowa jest odległa.
Ale nie jesteśmy Francją, nie mamy wszystkich obiektów gotowych, nie mamy iluś rzeczy, które potrzebne są, żeby tego typu imprezę zorganizować. Trzeba będzie to wybudować od podstaw.
Oczywiście, przy czym zwracam uwagę na to, że część tej infrastruktury mamy, bo zakładamy, że Że ta główna część by była w Warszawie, gdzie mamy infrastrukturę sportową.
No część mamy, ale tylko część.
Pan redaktor nawiązał do Francji, to z tego gdzieś tam czytałem, że część zawodów odbywała się kilka tysięcy kilometrów od Francji, te zawody w jakimś tam surfingu czy w czymś takim.
Już nawet nie pytam o surfing w takim razie, bo to jest rzeczywiście bardzo trudna sprawa dla nas, bo my nie jesteśmy krajem kolonialnym, który ma kolonie do dzisiaj gdzieś po świecie.
Tak. Ale to jesteśmy w stanie... Jest to do zrobienia, myślę, w Gdańsku czy w Zatoce, to jest jedna rzecz, ale druga, no proszę zobaczyć na koszty. No, Francję kosztowało to 10 miliardów euro.
Euro.
Czyli
Czyli 45 miliardów złotych, plus jeszcze, że u nas trzeba więcej,
perspektywa, w perspektywie tych dwóch dekad, to już nie są takie duże pieniądze, jeśli chodzi o poszczególne lata. Po drugie, mam nadzieję, że podejdziemy do tego w sposób również taki gospodarski, bo przykłady innych państw, które realizowały duże inwestycje sportowe, takie imprezy, pokazywały, że można coś zbudować i można to rozebrać. I mam nadzieję, że nie będziemy właśnie
albo potem stoi i straszy.
czegoś budowali z powodów tylko igrzysk i potem będziemy mieli problem z tym zagospodarowaniem.
Tak.
Jestem jednak zdania, żebyśmy brali wzorce z innych organizatorów, że nie zawsze coś na trwałe musi być i możemy to zrobić właśnie czasowo. Chyba w Austrii były takie rozwiązania, gdzie budowano właśnie trybuny tylko na ten czas, a stadiony były mniejsze, a dobudowywano te trybuny, no bo nie było jakby takiej potrzeby czasu i chwili, ale to jeszcze zbyt duża perspektywa czasowa, bo i tak nie będziemy wydawali środków, dopóki nie będziemy mieli zagwarantowanej organizacji. A to tak, ale my mamy część infrastruktury mamy, a proszę na to zwrócić uwagę, że decyzje w kwestii tego, kto będzie organizatorem olimpiady w 2040 letniej lub 2044, one będą zapadały gdzieś w perspektywie chyba z tego co wiem, nawet 8 lat najbliższych.
No to tam jest tak, że zanim się składa wniosek, już pewne rzeczy trzeba jednak zrobić, a więc trzeba będzie wydać.
Także no to jest czas na wykorzystanie na to, żeby lobbować, żeby promować nasz kraj. Od 1 stycznia mamy prezydencję w Unii Europejskiej. To pół roku naprawdę mocnej promocji Polski. Też na pewno przysporzy się to temu, żebyśmy byli tutaj graczem właśnie takim pierwszoligowym, jeśli chodzi o sport światowy.
No to już na koniec odejdźmy od tej wielkiej polityki. Panie pośle, gdzie pan mieszka w Warszawie? W tym słynnym hotelu studenckim, poselskim?
Tak, tak. Na chwilę obecną, na czas mojej pracy parlamentarnej, bo wyjeżdżam tam na czas posiedzeń Sejmu lub prac komisji, mam pokój w domu poselskim.
Pan poseł się uśmiecha, bo wie, o co chcę zapytać. Dlaczego, jak się żyje w tym hotelu studenckim, poselskim? Czy te wszystkie legendy, opowieści o hucznych imprezach, które kończą się na dachu, albo orkiestrach na urodziny, czy to wszystko się potwierdza? Czy jest dużo bardziej nudna ta prawda?
Ja powiem szczerze, że no, o tym, że jeden z posłów chodził po dachu, to się dowiedziałem na drugi dzień z mediów. Także nie, to nie było też tak, że on, nie wiem, biegał i hałasował i tym podobne.
Czyli nie był pan na tej imprezie?
Ja nie miałem okazji, żeby ktoś tam zaburzał spokój, ale na przykład z rozmów moich z kolegą z ław sejmowych, bo niedaleko ode mnie siedzi pan marszałek Marek Sawicki, który jest bardzo doświadczony, to opowiadał, że tak, że wiele różnych rzeczy się tam odbywało i zawsze do nas mówi młodzi posłowie, także z uśmiechem i z taką sympatią i zawsze też służy radą i takimi anegdotami właśnie z życia poselskiego, ale generalnie jest spokojnie.
Doświadczony parlamentarzysta. Marszałek senior.
No, to ma być miejsce noclegu, prawda, a praca się odbywa na salach sejmowych i w korytarzach i w miejscach posiedzeń komisji. To są kluczowe, a to jest tylko miejsce wypoczynku i spania. Także tak to traktuję.
Wrócimy do tej sprawy na koniec kadencji. Zobaczymy, ile wtedy pan będzie miał anegdot do powiedzenia. Dziękuję za dzisiejszą wizytę. No i czekamy na kolejne 3 lata i ponad pół roku.
No ja myślę, panie redaktorze, że my na pewno się szybciej spotkamy, bo nie ukrywam, że zależy mi na tym kontakcie, a państwa chciałbym zaprosić do śledzenia mojej pracy na moim fanpage'u na Facebooku oraz na portalu X, a w najbliższym czasie otwieram również stronę internetową.
To na pewno.
Myślę, że to przełom sierpnia i września, dodatkowy taki element do śledzenia mojej pracy. I do zobaczenia i do odwiedzin w biurze.
A jak państwo będziecie chcieli, to i z naszych łamów dowiecie się, co poseł robi. Dla nas oczywiście. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.